Józef Piłsudski między Warszawą a Kijowem to tytuł wystawy plenerowej, którą Muzeum Niepodległości organizuje wspólnie z Urzędem Dzielnicy Żoliborz. Zapraszamy Państwa do obejrzenia. Wystawa ta prezentuje głównie zbiory Muzeum Niepodległości. Niektóre fotografie czarno-białe są w tej chwili w wersji kolorowej. Korzystamy z możliwości, jakie nam daje współczesna technologia. Zapraszamy również na wystawy w Radzyminie oraz w Lublinie.
Szanowni Państwo, z okazji stulecia Bitwy Warszawskiej Urząd Dzielnicy Żoliborz oraz Muzeum Niepodległości organizują wystawę Józef Piłsudski w 1920 roku między Warszawą a Kijowem.
Zapraszamy bardzo serdecznie do Galerii Przystanek przy Parku Żeromskiego od 14 sierpnia do końca września.
Jako dla projektanta skupiającego się na koncepcji graficznej wystawy najważniejsze było dla mnie jak najlepsze wyeksponowanie wspaniałych, kolorowych zdjęć, które mieliśmy do dyspozycji. Dlatego też przy treści wystawy mamy zdjęcie w całej okazałości, takie jak ono wygląda realnie, a na oddzielnych tablicach jest powiększone, aby można było się lepiej przyjrzeć detalom, które są na zdjęciach.
Serdecznie zapraszam na wystawę. Zobaczycie Państwo na niej stare stuletnie zdjęcia, które miałem przyjemność pokolorować dla Was. Dziękuję.
Szanowni Państwo, obchodzimy stulecie Bitwy Warszawskiej, ale kiedy zastanawiamy się, dlaczego do niej doszło, zapraszam właśnie na naszą wystawę, dlatego że ona traktuje o okresie poprzedzającym Bitwę Warszawską, czyli między kwietniem 1920 roku a czerwcem 1920 roku. Warto zapoznać się z tym, co można nazwać genezą tych wydarzeń, które działy się w Warszawie w sierpniu 1920 roku. Zapraszam.
Zapraszamy!